Cześć! W tym krótkim wideo pokażę Ci, jak poruszać się po giełdzie Binance oraz jak kupić kryptowaluty. Pierwszą bardzo ważną rzeczą, zaraz po założeniu konta, jest ustawienie dodatkowych zabezpieczeń. Możemy je ustawić, klikając w zakładkę Bezpieczeństwo. Możemy ustawić sobie weryfikację dodatkową, jeżeli chodzi o autoryzację SMS-em lub Google Authenticator. Google Authenticator jest to aplikacja na smartfona. Możemy ją pobrać ze sklepu Play lub na odpowiednika na iPhone'ie, tak? Zainstalować ją. Kolejnym krokiem jest zeskanowanie kodu QR, który się pojawia nam tutaj. Trzecim bardzo ważnym krokiem jest zapisanie sobie tego kodu gdzieś na kartce papierowej i zostawienie, ponieważ jeżeli będzie taka sytuacja, że zgubimy lub ktoś nam ukradnie telefon, nie będziemy mieli dostępu do giełdy, no i automatycznie nie będziemy mieli dostępu do swoich środków na niej przetrzymywanych. Teraz jak włączyć takie dwuskładnikowe uwierzytelnienie? Wyślij kod, klikamy, kod weryfikacyjny przychodzi nam na maila, wpisujemy go tutaj, następnie kod weryfikacyjny z Google Authenticator, który znajduje się w naszej aplikacji, jest to sześciocyfrowy kod. I klikamy wyślij, mamy już to włączone. Jeżeli mamy konto zabezpieczone, możemy przejść do zakupu kryptowalut. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy to jest płatność kartą kredytową, czyli wpisujemy kwotę, za jaką chcemy, monetę i dajemy kup Bitcoin. Drugim jest to depozyt bankowy. Przy wpłacie i kartą bankową, i przelew bankowy. Jeżeli chcemy w ten sposób doładować swoje konto, jest wymagana do tego weryfikacja tożsamości. Weryfikację możemy zrobić, klikając tutaj. Informacje podstawowe. I tutaj mamy weryfikację tożsamości. Klikamy weryfikuj. Klikamy swój kraj. I następnie będziemy musieli podać informacje takie jak imię i nazwisko, data urodzenia, adres zamieszkania. Do tego przesłać zdjęcie dokumentu tożsamości oraz selfie zrobione razem z nim. Jeżeli będziemy mieli zweryfikowane, no to w ten sposób będziemy mogli wtedy doładować się. Jeżeli nie chcemy weryfikować konta, zawsze możemy kliknąć depozyt bankowy i zrobić wpłaty w kryptowalutach, tak? Tutaj mamy dostępne kryptowaluty, czyli Bitcoin, Ethereum, USDT, Binance Coin, EOS. A tutaj mamy adres, w tym wypadku Bitcoina.
Z prawej strony mamy wszystkie dostępne coiny, które są aktualnie dostępne na giełdzie Binance. Jeżeli chcemy zakupić danego coina, możemy to zrobić poprzez zakup z limitu, tak? Jest to nic innego jak ustawienie się w kolejce. Tutaj jest cena, po której chcą kupić kupujący, tutaj jest cena, po której chcą sprzedać sprzedający, tak? Załóżmy, że chcielibyśmy kupić LTO Network po cenie powiedzmy 842 powiedzmy, tak? Czyli jeżeli wpiszemy tutaj 842, tutaj ilość LTO, które chcemy kupić, tutaj wyskoczy nam suma, za którą będziemy kupować i automatycznie zlecenie pokaże nam się tutaj, tak? Jeżeli nie chcemy czekać na to, aż nasze zlecenie się wypełni, możemy kupić marketem po cenie automatycznie, czyli tutaj w tym momencie jest 871 i zakupuje nam to od razu. Jeżeli kupimy danego coina, możemy wejść w portfel spot, klikamy tutaj i tutaj pokazują nam się wszystkie kryptowaluty, które aktualnie mamy kupione. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest ustawienie tak zwanego stop limit, czyli tak zwanego stop lossa. Jest to bardzo przydatne dla naszych transakcji, dlatego że jeżeli rynek dynamicznie spada, co możemy zaobserwować tutaj kilka razy, możemy sobie ustawić taki stop limit. Jest to zabezpieczenie, że w przypadku, jeżeli rynek pójdzie nie w tą stronę, którą byśmy chcieli, no to unikniemy niepotrzebnych strat, tak? Czyli jak ja sobie zakładam, że jeżeli cena LTO Network zejdzie do 800, to ja będę chciał sprzedać to po cenie 770. Pamiętajcie, że stop lossa trzeba ustawić na całą pozycję, którą mamy dostępną. Dlaczego na 770, 30 różnicy? Dlatego, że jeżeli rynek będzie bardzo dynamicznie spadał, to ja mam stop lossa ustawionego troszkę niżej, bo o 30 satoshi, po to, żeby moje zlecenie się wypełniło i przez przypadek czasem go nie pominęło, nie? Jeżeli mamy ustawione tutaj na 800, tu jest na 770. Ustawiamy, jeżeli cena spadnie poniżej 800 satoshi, zostanie złożone zamówienie sprzedaży 430 LTO po cenie 770. Potwierdź i automatycznie mam stop lossa na poziomie 430, tutaj przy 800 satoshi, tak?
Bardzo ważna rzecz, jeżeli ustawiamy stop lossa, nie możemy ustawić take profitu. Co to jest take profit? Take profit to nic innego jak ustawienie zlecenia sprzedaży gdzieś wyżej. Załóżmy, że kupilibyśmy po 830, tak? No to nasz pierwszy take profit moglibyśmy ustawić sobie powiedzmy na poziomie 1000, tak? Take profit jest to zlecenie sprzedaży naszych coinów już z zyskiem, powiedzmy tam, nie wiem, 20-30%. Jeżeli mamy stop lossa ustawionego na całą pozycję, nie możemy ustawić take profitu. I analogicznie w drugą stronę, jeżeli mamy ustawiony take profit, nie możemy ustawić stop lossa. Dodatkowo jest bardzo fajna funkcja wprowadzona, tak zwane oko. Możemy tutaj wpisać i take profit, tak, czyli załóżmy cenę, którą chciałem, czyli jest to w granicach 1000 satoshi. Tutaj wpisujemy kwotę, po którą byśmy chcieli zamknąć pozycję, czyli w tym wypadku było 730, 770, a tu wpisujemy, jeżeli cena nam dojdzie do 800, tak, całą pozycję klikamy, tutaj na 0 mi się prawo. Tak, i automatycznie mam ustawionego take profita na 1000 satoshi i stop limit na 770. Bardzo ważne, jeżeli cena dotknie mi tutaj stop lossa, automatycznie zlecenie sprzedaży, które mam do góry, też automatycznie się zamknie.